Jak być mistrzem nierówności kwadratowych, czyli jak najszybciej rozwiązywać takie nierówności. Zapraszam.
A po co mi ta matma?
No dobra, mamy nierówność typu x kwadrat minus 6x plus 8 mniejsze od zera. Bardzo często na przykład na maturze rozszerzonej bywają zadania bardziej złożone, otwarte, na których tego typu nierówności macie na przykład kilka w jednym zadaniu do rozwiązania. W jaki sposób najwięcej czasu zaoszczędzić na tego typu nierówności? Pokażę Wam dzisiaj, również mierząc przy okazji czas, w jaki potrzebuję, żeby to zrobić. Tak naprawdę trzy sposoby na rozwiązanie tego typu nierówności. A na koniec porównamy sobie, ile w sumie średnio sekund można by było zaoszczędzić na tego typu zadaniu. No dobrze, pierwszy oczywiście sposób klasyczny to będzie oczywiście nasza delta i tak dalej. No to 3, 2, 1, start. No dobra, no to liczymy deltę. Delta to b kwadrat, czyli minus 6 kwadrat, minus 4 razy 1 razy 8, czyli 36 minus 32, czyli 4, czyli pierwiastek z delty to będzie 2. Nasze x1 to będzie minus b, czyli 6 minus 2 przez 2, czyli 6 minus 2 na 2, 4 na 2, czyli 2. x2 to będzie 6 dodać 2 na 2, 8 na 2 to będzie 4. Ok, rysuję sobie, tu będzie dwójeczka, tu będzie dwójeczka, tu będzie czwóreczka, ramiona do góry, ma być to mniejsze od 0, czyli tutaj, czyli x należy od dwójki do czwórki, przedział otwarty, koniec. 38 sekund. No dobra, mamy pierwszy sposób. Zobaczmy kolejny. Drugi sposób będzie polegał na wykorzystaniu wzorów skróconego mnożenia i wykorzystania w sumie własności modułów. 3, 2, 1, start. Dobra, czyli tak, widzę, że tu jest x kwadrat minus 6x, to bym chciał w takim razie dodać 9, to musiałbym odjąć 1, czyli ta jedynka wyląduje nam tutaj, będę miał x minus 3 kwadrat mniejsze od 1, czyli moduł z x minus 3 mniejsze niż 1, czyli x minus 3 albo mniejsze od 1, albo większe od minus 1. Dodaję 3 stronami, czyli tu będę miał 2, tu będę miał x, tu będę miał 4, czyli x należy od dwójki do czwórki. Koniec. Stop. 27 sekund na tego typu nierówność. No dobra, o 10 sekund w sumie szybciej. Ok, kolejny sposób. No i trzeci sposób to już bardziej dla maturzystów z rozszerzenia, to jest wykorzystanie wzorów Vieta do odgadywania oczywiście rozwiązań, czy też miejsc zerowych po prostu tej funkcji kwadratowej. Zapiszmy sobie ze wzorów Vieta. No dobra, to 3, 2, 1, start. No dobra, to tu mam minus 6, czyli szóstka to jest x1 dodać x2, a moja ósemka to jest, ósemka to będzie x1 razy x2. No to dwójka i czwórka będzie ok, czyli x1 będzie 2, x2 będzie 4. Dobra, rysuję, tu będzie 2, tu będzie 4, ramiona do góry, czyli tak, to ma być mniejsze od 0, czyli x należy od dwójki do czwórki. W takim razie koniec. 23 sekundy, no 24 sekundy załóżmy.
na tego typu nierówność kwadratową. No dobra, czyli wychodzi nam na to, że w sumie prawie, no może nie połowę, ale jakieś załóżmy 40% czasu można zaoszczędzić, robiąc to po prostu odgadywaniem ze wzorów Vieta. Dla tych, którzy ewentualnie nie widzieli pełnego materiału właśnie dotyczącego metody odgadywania miejsc zerowych równań kwadratowych, to tu trzymajcie link oczywiście do mojego materiału. No dobra, to co, spróbujemy może jakiś inny przykład, no bo tutaj to co, sobie sam wybrałem i tak dalej, nie? Osobiście oczywiście, jeżeli są te całkowite współczynniki w tym równaniu kwadratowym, to jak najbardziej zawsze staram się odgadnąć takie rozwiązania. Natomiast wiem, że nie zawsze musi tak być, więc spróbujemy troszkę trudniejszą nierówność w takim razie. No dobra, to jeszcze jeden eksperyment. Załóżmy, zróbmy tak, że to a nie jest równe 1, żeby było troszkę trudniej, tak? Zobaczymy, jak w tym przypadku to wyjdzie. Czyli pierwsza metoda na deltę, zobaczymy, czy też koło tych 40 sekund nam to zajmie. Czyli pierwsza metoda na deltę, 3, 2, 1, start. Czyli tak, delta to minus 3 do kwadratu 9, minus 4 razy 2 razy 1, czyli to będzie 1, pierwiastek z delty będzie równy 1, x1 to będzie minus b, czyli 3, minus 1 na 2, czyli na 4, 2 czwarte, czyli 1 druga, x2 to będzie 3, dodać 1, podzielić na 4, czyli 4 na 4, czyli 1. Rysujemy sobie jedną drugą, jedynkę, ramiona do góry, to ma być większe równe 0, czyli tutaj x będzie należał od minus nieskończoności do 1 drugiej, przedział domknięty, suma od jedynki do nieskończoności, koniec, stop. No 35 sekund na rozwiązanie tej nierówności na deltę. Dobra, no mamy na deltę, ok, zobaczmy jak metodą na moduł i wzory skróconego mnożenia. Coś czuję, że tu będzie troszkę gorzej niestety. I druga metoda, tak, na wartość bezwzględną sobie zrobimy. No to 3, 2, 1, start. No dobra, najpierw to trzeba oczywiście podzielić na 2, żeby a było ładnie, czyli będzie tak, minus 3 drugie x dodać 1 druga większa od 0 i teraz tak, x kwadrat, tu muszę zrobić minus 2 razy 3 czwarte razy x, czyli muszę tu dodać 9 szesnastych, większe równe 9 szesnastych i jedną drugą przerzucę, czyli to już będzie szesnastych, 8 szesnastych w sumie, bo to jedna druga. Tu mamy x minus 3 czwarte do kwadratu większe równe 1 szesnasta, czyli moduł z x minus 3 czwarte będzie większy równy 1 czwarta, czyli x minus 3 czwarte będzie większy równy 1 czwarta lub x minus 3 czwarte będzie mniejszy równy minus 1 czwarta, czyli x będzie większy równy, no będzie 1, a tu x będzie mniejszy równy 2 czwarte, czyli 1 druga, no czyli x należy od minus nieskończoności do Jednej drugiej, suma, oczywiście domknięty, suma od jedynki do nieskończoności, koniec. Minuta 7. No to chyba średnio w takim razie opłaca się rzeczywiście tą metodą w takiej sytuacji to rozwiązywać. Tak naprawdę metoda na wzory skróconego mnożenia i moduł, no wydaje mi się, że najbardziej ma tutaj sens, kiedy tu przy x kwadrat jest jedynka, a wszystkie współczynniki są współczynnikami, no nazwijmy to przynajmniej całkowitymi. Jeżeli chodzi o trzecią metodę, myślę, że nie będziemy się tu wydurniać. Myślę, że nikt przy zdrowych zmysłach nie będzie próbować odgadnąć tego typu nierówności kwadratowej, no miejsc zerowych tej nierówności, no suma 3 drugie, iloczyn 1 druga. No myślę, że może być ciężko to tak szybko sobie rzeczywiście opanować. Nie mówię, że się nie da, natomiast myślę, że nikt tutaj by tego nie robił, jeśli już to deltą. No dobrze, i myślę, że to jest dobry moment, żeby w jakieś tutaj wnioski z tego wydobyć w takim razie, czyli wnioski są takie, jeżeli te nierówności są takie dość proste, czyli przy x kwadrat stoi jedynka, a reszta współczynników no jest załóżmy całkowita chociaż, to rzeczywiście najszybciej jest to robić ze wzoru Vieta, czyli z odgadywania no, miejsc zerowych tej funkcji kwadratowej, a na drugim miejscu jest potraktować to ze wzoru skróconego mnożenia i modułu, a najdłużej będzie to robione no deltą. Średnio deltą na taką nierówność kwadratową, przynajmniej według tego, co ja tutaj pisałem i w tempie, w jakim ja to liczyłem, potrzebujemy niecałe 40 sekund, żeby taką nierówność rzeczywiście rozwiązać. Oczywiście, o ile ta nierówność jest już w takiej postaci tutaj na czysto, że nie musimy tutaj algebraicznie niczego robić. Wniosek na dziś jest taki, że jeżeli przy x kwadrat stoi jedynka, to spróbujcie sobie odgadnąć rozwiązania takiego równania kwadratowego, ewentualnie spróbujcie to zrobić ze wzoru skróconego mnożenia i z modułu. Tak będzie szybciej na pewno niż licząc to z delty. Wszystko zależy trochę od sytuacji, natomiast myślę, że warto w ogóle znać kilka zawsze sposobów na tego typu problemy matematyczne i wybrać taki, który po prostu dla Was najlepiej działa. Mam nadzieję, że materiał przyda Wam się tutaj na maturze rozszerzonej przede wszystkim, żeby tam kilka tych sekund na każdej takiej nierówności załóżmy zaoszczędzić. Jeżeli materiał się podobał, to będę wdzięczny za wszelkie łapki w górę oraz komentarze. Miłego dnia życzę i do usłyszenia.
A po co mi ta matma?